Cześć siemanko, witam w kolejnym odcinku Ucieczki z Piekła, z serii, w której udowadniamy, że Elo Hell jest jak...
Klasa bez debili nie istnieje.
No tak, więc dzisiaj gramy duo z widzem. Pierwszy odcinek. Nie będę ukrywał, że widza trochę znam, bo to mój subskrybent Twitch TV. Shoutout dla wszystkich subskrybentów Twitch TV. Aktualnie siedzimy w Emeraldzie, 31 LP. Widz też z Emeralda, Normal Enjoyer. Plan jest taki, żeby zagrać młodzieżowe combo, tak jak się gra zawsze na duetach, bo jak grasz duo, to trzeba przywalić zawsze młodzieżowe combo. Nie można grać jakimś byle gównem, zawsze trzeba coś dowalić, dlatego gramy mid top, ja pikuję Renektona dla wszystkich fanatyków Renektona z komentarzy, kolega w lesie dopycha Nidalkę i miażdżymy naszym młodzieżowym combo. W skrócie chodzi o to, że ja podchodzę, rzucam stuna, Nidalka wtedy trafia dzidę i koleściu dostaje one shota na topie.
Chcesz first pickować tego rakietona?
Nie, piknij sobie Nidalkę na first picku.
No dobra, no i git.
Okej. Dopchamy jakieś runy na Rakietona. Chyba Conquistador, tego Triumphik, Alacrity, Last Stand i drugie, nie wiem, Bone Plating Overgrowth?
Zamień się z midlanerem.
Czemu?
Bo widzimy Gragasa, który prawdopodobnie zbanował Katarinę.
No to jednak jesteś mi mądry, nie? Ale ja mogę z blind pickować Renektona i tak mnie nie skontrują.
Uuu.
Dobra, który skin?
No.
Blood Fury czy Rune Wars? Ja jestem staroszkolny, to mam te dwa do wyboru, nie?
Aha, nie wiem, nie widziałem tych skinów, czekaj. Sprawdzę szybko. A, no.
Dobra, biorę Blood Fury. Okej, gramy w popkę. Jeszcze dla świętego spokoju wejdźmy na profil użytkownika Sinmiwak i zobaczmy, co się gra.
A to Gragas na supporcie.
Dobra, tu coś grał. Build, okej. Kolejne takie same runy jak ja, tylko tu nie brał attack speedu. No dobra, to nie bierzemy attack speedu. To jakaś dzika sztuczka. Q do 3 w max W. No tak, co do zasady, fajnie chyba byłoby się zeswapować z naszym Sylasem. Gdy on ma łatwiejszy meczem na topie, ja łatwiejszy na midzie, no ale wywalony w to. Jak nie będzie chciał, to nie robimy tego. Zaczynamy z ostrzem do rana.
Ej, inwajdują coś?
Chcemy? No to możemy zinwajdować tak sportowo. Spingujmy tu przy ściance, agresywne pingi, od razu wszyscy na tej samej stronie. On the same page z angielskiego. Idziemy w invade. Szkoda tylko, że Sylas trochę jest do tyłu, ale niech będzie. Chociaż i tak raczej jak wyjdziemy, to jeżeli on kogoś hukuje, ja dopycham stunikiem, to powinniśmy kogoś zabić. Na raz. A rozumiem, że tędy, nie przy ściance.
No. O.
O. No jestem trochę do tyłu, bo chciałem przy ściance podejść. Dobra, flashuję. Nice'u, nie zasłonił go.
Leży.
Gitara siema.
Grabnie go.
O! Uuu. Double kill na Nidalce, no to zajebiście, będziesz miał starcik dodatkowy. A możemy się tu jeszcze możemy bić?
Kurde.
Ty.
Ta, no wygrywacie. Ich jest dwóch, nie? A on jeszcze zaczął ku.
Ach, chciałem auto z W zagrać, ja i tak by chyba poleciał. No dobra, no dużo spalili, dużo spalili. Prawda, dla nas to bez znaczenia. No ale ty masz w sumie Amplifying Tome i Dark Seala na początku, to trochę XPP dla przeciwnika. Szkoda, że Sylas nie był z nami, szkoda, że ja chciałem iść przy ściance, przez co nie byliśmy równo, tak na pewno prościej by było. Ale dobra, jest zajebiście tak czy siak. Ja czy będzie tu stał i próbował mi coś zrobić? Nie. On raczej na początku ma lepsze trade'y, level 1. Zwłaszcza jak może grać wokół Graspa.
Brer. Brer prawdopodobnie na bocie zapcha na red buffie.
Dobra.
Nabijmy sobie trochę tej furii. Ostatnio oglądałem Streamivaka na Renektonie, to powinienem wiedzieć, o co chodzi. No ale grałem sobie taki body slam, auto attack, całkiem broken kombinacja do tradowania. Zazwyczaj z Q lepiej zacząć, ale tu tak to wyglądało. A teraz daję mu to spuszować. On nie opraja, to jest, ty możesz teraz przyjść na ganka.
No tak, robię red buffa idę.
Ja nie będę miał, to trochę lipa pod tym względem. Dajmy mu walnąć W, auto attack, git.
Jestem?
No. No, siadło.
Dobra, minion nie zasłoni, on umiera.
Okej. Że trójki nie miałem. Ale chyba go masz.
To.
Okej. Oj.
Żyje.
You alive? Nice. Dobra.
Briar na WC.
Dobra, go recall. Tam jest Briar? Co on tak pinguje?
Ta jest, zabija nam siomeczka?
Nie.
Nie.
Jest, ale co on robi? Okej. Dobra, ale chyba go masz. Dobra, idzie do góry, ale ja go zamknę z drugiej strony.
Ta, co zależy gdzie pójdzie.
Okej, ale ładnie go skajtowałeś tutaj. Teraz bez charży, przeczekane. Uuu. No to było całkiem świeże.
O. Dzięki. Idę na topa znowu. Gragas flashował czy nie?
Wydaje mi się, że tak, ale nie jestem pewien.
Na pewno bez body slama.
Dobra, stunuję go. Dobra. Najsik, dobry, dobry regank.
Idę do dżungli.
Bo ja jestem trochę do tyłu w expie tutaj. Bo on palił nie dość, że TPK. To jeszcze dużo strzelowaliśmy. No dobra, widzę, idę, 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 idę.
Ej, chodź na rzekę?
Dawaj go. A ty, to jak ja ze stuna mu nie przerywam tego. W sumie today we learned.
No.
Ale takie combo to aż chce się grać, nie?
No tak.
Za chwilę leci stunik w dzidę, każda dzida trafiona i im się odechciewa grać.
O, chwilę nam idzie.
No mnie to raczej nie zabija.
Umieram.
Ja jakbym jeszcze zagrał wokół moich cooldownów, to mogę go zabić. No bo miałem Conquerora wystakowanego, jakbyśmy się trochę kajtowali dłużej. No to jest duży wave, on ma też piątkę. Że w sumie piątkę też mam. Jak nastakuję furię, to chyba mogę go zabić. Boję się tego wave'a, jest trochę spory. Że on może mnie zdinajować nieźle. Więc daję mu to dopuszować. Ja też w ogóle kupuję Eclipse'a na pierwszy, więc zawsze cofnąć i stepować.
Okej.
To jest Q z farmy.
Briar mi oddała fraga. Drake'a.
Nie wiem, czy nie lepiej po prostu cofnąć i stepować, żebym mógł prio mieć na niego. Bo on się trochę dużo tu wyleczył z tego, ze swojej pasywki. O, w sumie mamy szóstkę. On jeszcze nie ma. Nie wiem, czy możemy się bić. Nie mam chyba jak bardzo w niego wlecieć i go zabić. Chyba że może teraz na następnej kombinacji.
Miałem się, że go nie zabijam, on po prostu sobie ucieknie. O kurwa.
Ja zrobię blue buffa i jestem na topie.
<laughs> Chcesz go dajwować?
Daj mi chwilę.
Dobra, możemy coś takiego zagrać.
Kończę blue. Na gormitkach jest ta.
Dobra, podbiegam, ale nie wiem, czy jestem potrzebny, ale biegnę.
Briar.
No. Żal PL, mogę zostawić.
Sorry. Kassadin?
No tobie?
Tak? Tu gdzieś jest?
No on chyba nic nie robi.
Tak. Ta, wrócę na linię. Jestem tu?
Dobra, mam jeszcze raz. O. No dobra, chyba ciężko.
Oj.
Chociaż Amerykę jeszcze, nie? Jakby możemy grać i zdajwujmy go?
Dobra, spuszczaj to. Ta.
A jak nie, to musi po prostu oddać tego wave'a i tak jest zajebiście. Dobra, on tej traci teraz potężnie. Dobra, wezmę tego jeszcze jednego plate'a, weźmiemy tego wave'a, sobie zrecalluję.
No i ci. Ja już 9-2 jestem, lol.
Co?
9-2 już jestem.
No trochę se dymasz tą nidalką, koleżko.
Trochę tak. Ja nawet nie wiem kiedy. Co padło.
Dobra, szkoda, bo brakuje mi trochę golda, żebym mógł całego Eclipse'a dopchać. Ma 46, więc nie mogę jeszcze tepować. Myślałem, że może bota bym poszukał, ale chyba bez tego. No i na spokojnie sobie tam dalej polećmy. Oj. <laughs> Szkoda Sylasika.
Oj.
Oj, kłopoty.
Oj. Dobra, a.
Oj, oj, ale Erka tego pajka. Więc mamy zakazaną Lethality Caitlyn na bocie.
A.
Nagranie Lethality Caitlyn.
Nie, nie trafiłem pierwszym spearem. Tak to bym zrobił dwóch.
Dobra, spoko trading, jeszcze Q na odchodnym, żeby się wyleczyć.
Zrobię red buffa i mogę szukać topa.
Dobra, nie wiem, czy chcemy go dive'ować. Chociaż w sumie możemy coś podrobić, dobra.
Jak nie chcesz to?
Nie wiem, gdzie on Erkę rzuca, ale pewnie raczej nie w nas.
No bota.
Dobra, tylko...
Oj, shit. Nie mam tego speara, dobra.
Nie, nie ma ten i też nie masz za bardzo jak rzucić chyba, nie? Ja mam Erkę jeszcze cały czas, jakby on coś chciał grać. Więc ja tu...
Brer na mnie. Ja sobie zabiję.
Dobra.
Ja tu jestem.
Tu jest ziomek jeszcze do zabicia?
Ma body slama?
Nie ma chyba? Okej, ale dużo bijesz. Ty, 13 staków na Dark Harvestie. Wow.
Kassadin gdzieś wchodzi.
To się powodzi. Dobra, ale on mi nic nie robi chyba. Ja po prostu wezmę sobie tego wave'a. Może go tam wyłapiesz jeszcze, jak będzie chciał podchodzić do mnie?
Gry, gry, gry.
Dobra, mam stuna zaraz. I on... Kurwa, <laughs> on stanął w miejscu, on się podał przez chwilę. O kurwa.
Nie!
<laughs> To się odjebało, nie? Łeb, tower zaraz. Dobra, nice. WP.
O.
Dobrze wyszło, ale będzie odcinek. Widz mnie skierował.
Ale imba się tu dzieje.
Dobra, o bot, może TP, tylko nie mam gdzie tepować trochę. Chyba że tu stepuję. Nie wiem, gdzie on tam poszedł.
Gra na blue buffie?
Nie.
A, on go zabił po prostu z tego.
O.
Dobra, teraz idziemy.
Gdzie jest Briar?
O, pyk, pyk i Q na odchodnym. On nie żyje.
Nieźle, Wojtek.
Spoko. A też nie zestaszowałem, myślałem, że będę musiał go zabić. A tu Caitlyn zerki dopchała. O, w ogóle creep się zbugował też. Dobra, plate'y przyjęte, mogę iść tam do ciebie, coś. Ale dzida podkręcona. Dobra, ja po prostu wracam do topa, I guess.
Nie wiem, tego ten Kassadin. No i ja robię Drake'a. Briar, nie wiem, gdzieś w topie, jak coś.
No nie wiem. Dziwne, że on nie chciał wziąć tego wave'a tu. No dobra, to ja sobie go po prostu przejmę i biegniemy do góry. O, Briar jest tu. Dobra, Briar przeskoczyła. Czerwiaki zostawiam. Idę po prostu po topa.
O, przeskoczyła w ogóle znowu, jak coś robi to. Ja tu idę.
Dobra.
Gragas wchodzi? Graj?
Tada. Najsik.
Nice.
Weźmy tego czerwiaka. Ja wracam w topa. Nie wiem, czy chcesz go tam gonić.
Tak, chcę.
No w sumie, jak tak trafia dzida, no to można. U. Też zabijasz? Oj, chyba nie.
Nie, umieram.
Kasali na bombie.
Żyje? Mówię coś szczęście z rozumu.
Briar jakieś R losowe? Type shit?
Tak, celowała we mnie, na bocie jest. Będzie tutaj Gragasa zaraz? Kryj tutaj, głębiej.
Okej. Jakbyś chciał podejść. Chyba nie biję tego towera, żeby trochę więcej creepów spadło.
Briar nam idzie.
Nie, no chyba nie chcę. Ten Gragas tu, o jest. Ale nie wiem, jak do niego dojść na razie. Dobra, teraz. O, stunik. Dzida. Nie ma body slama. No i zajebiście. Ale też sprytnie, że nie bez skoku. Podchodzimy na autoatak, żeby body slam nie wleciał. Coś tam klikasz na tej nidalce, kolego.
Dawaj się do bazy.
Chcemy go zdedewować? Pa?
No, tylko że to jest Poppy, nie?
<laughs> Dobra, nieważne.
O, dobry W.
Nieważne, tego nikt nie widział. Nie no, ale jakbym trafił W, to zabijam ją na luzaku. Tylko
No tak, musisz trafić, nie?
musiałbym trafić tym, nie? Dobra, może po prostu się cofnę. Dużo sosu mam.
Oj, jestem tu? O, ziomeczek nie trafił.
Dobra, tutaj trochę podpajacowałem. Najsik. Dobra, ja dopycham tym. Na ich team.
Biorę wieżę jak coś.
Można to kliknąć i pójdę w bota. Tam akurat wave będzie wchodził. Three levels ahead. Souls 22.
Wiem na tą postać, nie powiem, że nie.
No jak jesteś do przodu tak na Nidalce, to fajnie się gra.
O nie, a to Ropek żyje.
No, tak to jest, nie? Jak widz z diamentu przychodzi. Z tego lepszego serwera.
Real. Gdybym te dwa na bocie.
Dobra.
Kassadin?
No, jakby gdzieś tam przychodził, to szukaj, możesz mnie shadowować. Okej, jestem, jak coś. Jakby w ciebie skakał. Uj.
No.
No dobra. Weź tak. O kurde.
Jest na stunie.
<laughs>
No, trochę w ciebie wrzucili.
No, trochę tylko splashował we mnie.
Dobra.
Ignitował.
Teraz tą Briar.
A.
Ja dorzucę coś. Ciężko, ale okej. Dobra, weźmy tej tier dwójkę.
Surrender bot?
Tier dwójkę na bocie jeszcze zaraz można wziąć. I tak to się kroi. No.
O! Ale podejmij tylko Kassadinem.
Taki pojeb, ale no tutaj to się trochę chyba podniecił. No tą Aszką coś tu może strzelać, ale ja czego mogę obracać nią zaraz. O. Jednak nie. Jednak nie mogę, bo dostałem Arrowa. Dużo strzela nawet w sumie.
Idę tam.
Dobra, Merkury kupię. I teraz na następny Steraka chyba? Będę nie do zabicia. No trochę bijesz tam Nidalką.
Okej, ona nie żyje. Na jaką trzy itemy? Tak.
Dobra, ja typuję mida i gramy tu dalej. Oj. To trochę przesada. Z mojej strony z tym dive'em.
Czekaj, wezmę planta. Oj, nie mogę wziąć planta. Oj, jestem martwy.
No trochę taki overforcing z mojej strony, nie będę ukrywał.
O, Drake żyje. Oj, ty. Pójdziesz do drużynki? Oj.
No, ale dostała tapa na stunie, okej.
Okej.
Kind of nice. Okej, on sobie podszedł za blisko, żegnamy kolegę. I teraz możemy to wziąć? Chyba? Albo nie, kto wie.
Nie no, możecie, tylko na flash się zabijasz jak coś, a nawet bez flasha ją zabijasz.
Prosta piłka, wódka, karabin, kolejnej siłka. Dobra, ucieknijmy sobie po prostu. Może trochę wychillować, pójdziemy w bota sobie na elegancko.
Robię Heralda.
Dobra, to rób koleżko. No dziwne, że oni jeszcze tej gry nie poddali.
Trochę tak. Może myślę, że
Bo tak w sumie ciężko chyba, żeby wygrali.
Briar jest na mnie.
No tak się spojrzy chłodnym okiem.
O, no botem się wywali w ogóle do zera.
Okej, on bez Erki, bez Serafa. Oj, trochę tutaj.
Oj, chyba ci dojeżdżają.
Aj, za bardzo chciałem przycwanić. Ale wydaje mi się, że jakbym tu lepiej zagrał, to sobie mogę ich zabić, nie? Jakiś flaszku, coś tego typu. Dobra, spoko, byłoby to skończyć. Jakiś dragon jeszcze przy okazji? Dragon w Nashora? O, ja bym zagrał Dragon w Nashora, nie? O kurwa.
Kurde, ale flash. <laughs> No, nie popisałem się teraz.
Kolega trochę pogrzało, nie? Może na tej heraldzicy chcemy skończyć.
No powinniśmy.
Biegnę do was.
O, jakbym trafił spearem jakimś coś?
Nice, trochę biją te spirki. Biegnę, zaraz tam jestem. Można się bić.
Jakbym tu grał? Oj!
O, jest na mnie?
Tylko nie w minionach. O.
Mam E za 2 sekundy. Dobra. Gites.
Nie mogę nikogo dosięgnąć.
Bierzmy tu.
Dobra, po prostu.
Tower. Górny, dolny. Dwa naraz.
Umieram. Ogromnie.
Jakiś fucker na tym Kassadinie.
Chyba tak.
Dobra, skajtujmy to. To się być fajne, mam E za chwilę.
Masz jeszcze flesza. Tyle zaraz będzie.
No nie mam jak za bardzo wlecieć w tą maszkę. Dobra, jednego mamy. Chciałem kurwa dwóch tu zabić, ale tak ciężko było. Może na Shora po prostu zagramy?
O, no, Brers, no bo cię otypują tutaj.
No ja też stepuję zara.
Teraz robię 1v3. Oj.
Tepnę tu na topa.
Ja biegnę.
Dobra, mam tego.
Baron?
O, tego jeszcze?
O, idę.
No ze ścianą, ale...
O, został.
O, długo to nie pożyje chyba. Dobra, go nasz? Go nasz, mimo że sobie można by bazę kończyć. Nie wiem, co nasza Caitlyn robi. Taki trochę clueless zawodnik. Pyke biegnie pod Nexus.
Trochę zgubiony.
Nie wiem, co chłopaki kminią. Briar zamiast bronić Nexusa bierze tier 1 na bocie. Bo tak, poczekaj może 2 sekundy.
A.
Sylas też by dostał, ale okej, it's fine, it's fine, it's fine, it's fine.
Okej, dobra.
Ja bym topem szedł.
Spoko, nasz ziomek na Caitlyn idzie botem.
Solo sobie bota puszuje Lethality Caitlyn. 110 creepów w 20 minut.
R. No.
Pewnie Caitlyn poleci. Zając życie.
Oj, umieram.
O, ta Poppy strasznie denerwuje, tak szczerze.
Trochę denerwująco to jest fuck.
Dobra, weźmy tower, znaczy inhi po prostu. O, go popkę.
Nie mam dzidy.
Dobra, nice'a. Nice'a. Mam go na stunie.
Spoko, ja go zabiłem.
Git.
Kassadin żyje, nie? On może robić albo jak plecy, albo po prostu siedzi w bazie.
On nic nie robi, nie?
Masz W, masz W, masz W, masz W?
W za sekundę. Mam. Mam go.
Aj, zdążył.
Dobra, ale ja go mam raczej.
O, Penta.
Nice'u. 30 killi żeś zrobił, kolego.
Jo, rekord, rekord, rekord killi.
Nice. Rekord skoczni? Adam Małysz, Willingen, type shit? No i tak się właśnie robi.
Tak.
2 na 8 z topside'u. Topside, jak widać, zawsze OP. Młodzieżowe combo Renekton Nidalee nadal działa. Aż ci honor dam. O, aż mi klient przestał działać.
Dzięki.
Takie było rozjechanie przeciwników.
Zrobiłem więcej zabójstw niż moja cała drużyna. O!
Wow, plus 32 LP. No, damage całkiem masny. Więc to było na tyle, widzowie. Do zobaczenia jutro o 14. Cześć!